Dlaczego warto zamontować klimatyzację i położyć sobie instalację wcześniej, przed, podczas remontu? Pokażę Wam, jak wykonaliśmy instalację. Tutaj była wcześniej zrobiona bruzda w dół i tam poprowadzone to wszystko na balkon. Chłopaki to poszpachlowali, pomalowali, my teraz zrobiliśmy, zamontowaliśmy instalację i macie klimę bez żadnych listew, bez żadnych e, kanałów, bez żadnych e, dziwnych rzeczy. Ładnie sama tylko jednostka e, wisi wewnętrzna, a tam mamy jednostkę zewnętrzną, która jest... A tutaj mamy drugą jednostkę, która jest też zamontowana, wkuta instalacja wcześniej. Tutaj była prowadzona bruzda, tu, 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 tu. I tutaj przewiert był przez ścianę. No i jednostkę tutaj mamy zamontowaną. Jeżeli chciałbyś też tak zrobić sobie e, instalację klimatyzacji podczas remontu, zapraszamy do kontaktu. Przyjedziemy i zrobimy Wam. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.